Hej, hej! Dzięki EA Creator Network mam dostęp do wcześniejszej wersji The Sims 4. Bardzo dziękuję za kod i chciałam wam pokazać tutaj rzeczy, które dochodzą w nowym dodatku. Dzisiaj zajmiemy się, teraz, nie wiem jak te materiały będę publikować, zajmiemy się trybem budowania i kupowania, gdzie pokażę wam, ale głównie chodzi o taką moją ocenę tego, co sądzę na temat rzeczy, które dochodzą w najnowszym rozszerzeniu. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, jeżeli będziecie chcieli zakupić najnowszy dodatek, to możecie skorzystać z kodu mrsscarlett, który wpisujecie w EA App, kiedy kupujecie sobie dodatek. I jeszcze no jest to wcześniejsza wersja, jest to wersja taka podstawa plus dodatek, może zawierać błędy, nie oceniajcie tych błędów, ponieważ no to jest taka wczesna, wczesna wersja, w której właściwie to między innymi też my możemy mówić na temat tych błędów różnych w tych wersjach, zgłaszać jakieś tam problemy. Słuchajcie, było takie średnie, ale powiem wam, że nie do końca podoba mi się tryb budowania i kupowania. O ile na przykład ta tapeta jest okej, bo ona w ogóle ma różne kolory, które bardzo fajnie się łączą. Ja wam zaraz to pokażę zresztą. Na przykładzie jakichś tam kilku. O, na przykład zróbmy sobie to tak, żeby było. I teraz spójrzcie, mamy obok tę tapetę i ta tapeta ładnie się łączy z tymi wersjami kolorystycznymi, nie? Więc jeżeli na przykład zechcecie sobie mieć ściany w takim niebieskim, z takim odcieniem, no to tutaj macie piękne połączenie. I to moim zdaniem jest super, bo fajnie można sobie wszystko dopasować. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest ta, czy to jest chyba ta, tak. No widzicie, nie? One się łączą ze sobą, macie wzór taki intensywny i ta tapeta, ale ogólnie ten wzór podoba mi się, ale jest taki mocno intensywny, nie? Jeśli chodzi o kolejną tapetę, to tutaj mamy typowe Art Deco. Ja nie jestem taką zwolenniczką Art Deco, nie do końca to do mnie przemawia. To jest dosyć ciekawa tapeta do łazienki, różne wersje kolorystyczne, ale też mamy taką wersję białą, gdzie mamy takie zwykłe białe kafelki i czarne kafelki, czyli taką neutralną, brakowało czegoś takiego w grze. Do tego mamy tutaj coś w tym stylu i powiem wam, że ja mam troszkę problem z tym dodatkiem, bo otoczenie będziemy sobie oglądać na gameplayu, ale ja nie do końca wyczuwam jego klimat, w sensie rozumiem, że to ciepłe rejony i w ogóle, ale jakoś tak nie wiem, mam wrażenie, że to jest to samo co Tomarang. <laughs> Znaczy to nie powinno być to samo co Tomarang, ale jakiś taki vibe, w sensie chodzi mi o to, że nie do końca potrafię sczytać otoczenie, nie do końca czuję ten klimat, na przykład w Cooper Rail bardzo mocno czułam klimat tego miasteczka, małego miasteczka, jakichś tam licealnych spotkań w wiejskiej sielance, mega czułam otoczenie z wiejskiej sielanki, z Windenburg przecież spotkajmy się, też od razu było czuć taki vibe, klimat otoczenia. San Sequoia to takie miejskie, ale też takie miejskie, właśnie małe domki, takie jednorodzinne, można było tam robić i większe. A w Tomarangu i tutaj mam takie wrażenie, że nie odczuwam tego otoczenia, ale to może na tym się bardziej skupię na rozgrywce, jak będziemy sobie je zwiedzać, bo jeszcze mocno go nie zwiedziłam, ale jakoś nie czuję takiego, wiecie, powiązania, nie wiem, jak to określić.
I te rzeczy, które są tutaj w trybie budowania i kupowania, właśnie z nimi mam ten sam problem, że one są takie... Tutaj jest na przykład dosyć ciekawa tapeta, nie? Ta jest okej, ale to jest niby takie mocne, ostre kolory, ale... I one mają być na zewnątrz, ale wydaje mi się, że aż są zbyt intensywne, w sensie powinny być troszkę zgaszone, no bo skoro są na zewnątrz, no to wiadomo, że działają na to czynniki środowiskowe, a to jest takie bardzo oczo... I no, bardzo mocna. No te są dużo jaśniejsze, ale to jest ściana wewnętrzna, nie? Tutaj macie ścianę zewnętrzną, taką jakbyś zaraz świeżo po tynkowaniu. To jest bardziej takie odpowiednie, dalej jest to kolorowe, ale troszkę przygaszone, wiecie, nie aż tak intensywne, no ale to jest ściana akurat wewnętrzna. A ja bym prędzej już do wnętrza te ostre dała kolory. No ale fakturę mają fajną, więc z tego się cieszę, no i kolory mają dosyć ciekawe, takie też do połączenia. No ale jakoś tak, nie wiem, to jest coś, co bardzo mi się nie podoba, to jest dla mnie obrzydliwe, nie rozumiem sensu istnienia tej tapety i uważam, że powinno być tutaj wrzucone coś zupełnie innego, ponieważ mogli zrobić po prostu taką ścianę i dać nam takie pnącza, ja sobie sama ułożę coś takiego, bo to namalowane na ścianie jest straszne, to mi daje vibe'em The Sims 1. Ta tapeta też powoduje, że mam takie ciarki i robi mi się niedobrze, ale to ma być chyba ten... Dobra, jak powiem Red Room, to mi się kojarzy tylko z lśnieniem, a to nie taki Red Room, <laughs> jak w lśnieniu, ale z Greyem, o nie, ale to takie, ta wężowa skóra i to też jest takie, och, nie lubię takich rzeczy, nie, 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 nie moja estetyka totalnie, w sensie to też daje mi The Sims 1 w ogóle mocno, ale Także ta tapeta jest okej, ta tapeta jest okej, ta jest okej, ta jest okej, te są okej, ta to przejdzie, ta jest okej, ale to tutaj to jest po prostu dla mnie jakaś pomyłka, to jest tak nieestetyczne, to nawet, wiecie, lubię łączyć różne rzeczy ze sobą, różne style i w ogóle, ale tutaj nawet nie widzę, jak mogłabym to połączyć, żeby nie powodowało u mnie jakichś takich dziwnych mdłości. No może ta jedna by była jeszcze i ta do połączenia, ale to... W sensie rozumiem, to też jest taki klimat takiego podrywacza, nie wiem, Hugh Hefner i te sprawy, ale... Nie, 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 nie. Strasznie mnie to zmiotło z planszy i pozwólcie, że dam sobie coś neutralnego, żeby mnie to nie męczyło. Lecimy dalej, lecimy do naprawdę pięknych rzeczy, które mnie mocno zawiodły, gdyż są tylko do najniższych ścian. I to jest tak strasznie smutne, że ojeju, jeju. Słów mi brak na to, jak bardzo to jest dla mnie smutne, że to tak wygląda. Słów mi brak. No to jeszcze może by się obroniło do ściany podwójnie wysokiej, te drzwi, ale wszystkie są pod te, wiecie, te i... Nie, no kurde.
To są na przykład bardzo fajne drzwi wejściowe, ale one są takie malutkie, że tylko do takich malutkich domów to pasuje, no. I piękne są te drzwi na przykład, one są przepiękne, ale kurczę, zawsze narzekam na te rozmiary, że te drzwi nie są dostosowywane pod odpowiednie rozmiary, no. Że zawsze to jest takie, kurczę, na te najniższe. I to samo jest z oknami, są bardzo ładne okna, ale znów one są dostosowane tylko i wyłącznie pod najniższą wysokość ścian. I tutaj trzeba wtedy kombinować z tym, żeby je jakoś położyć koło siebie, te okna, żeby można było zrobić je niby większe. No te się ładnie łączą, nie? W takie coś, jak widzicie, ale kurde no, czemu nie ma takich wersji wyższej i najwyższej? Dlaczego? Ach, piękne są, ale te wysokości straszne. No i tutaj oczywiście mamy też dodatkowe rzeczy, w sensie dodatkową zieleninkę, co bardzo, myślę, się wszystkim sprzyda. Te markiza, to się markiza nazywa? Tak, markiza. No i takie balkoniki, to też na pewno bardzo fajnie uładni nam wszystko, ale still mi smutno. Lecimy dalej. Ogrodzenie. Ogrodzenie takie metalowe, zwykłe, w różne wzory. Jak weźmiecie sobie określoną tam wersję kolorystyczną, no to to się zmienia tutaj. Więc mamy też taką ciekawą metalową barierkę. No coś z tego idzie wybudować na pewno. Ja coś będę kombinować, bo na razie simem zamieszkałam w apartamentowcu, bo mnie bardzo ciekawił. No i też nie miałam jakoś weny na budowanie, więc to sobie przetestuję później. No te filary są ok. Te filary są ok i to jest jeszcze fajna rzecz, to bo też zmienia się ten pach łuków w zależności od wersji kolorystycznej, którą wybierzecie. Więc ogólnie takie metalowe na pewno się przydadzą, bo z tego można zrobić jakieś ładne nawet ogrodzenia. To może się fajnie obronić. No i co my tu mamy dalej? No mamy klasycznie schody. Pokażcie się. No takie o, takie o. Różne wersje kolorystyczne, kolorowe bardziej, kolorowe mniej. No i barierka ta sama do schodów, co i do tutaj zwykłego takiego ogrodzenia. Jeśli chodzi o drzewo, to mamy nowe tutaj takie drzewo i ono ma jakieś wersje kolorystyczne? Nie ma. Jest tylko w tej wersji kolorystycznej. Innych rzeczy nie mamy. Jeśli chodzi o ozdoby, to tutaj jest taka dodatkowa fontanna, emiter wody. W sumie ptaszki mogłyby z tego pić, nie? Tak myślę sobie. I to tyle. No i z aktualizacji, bo to chyba w aktualizacji dochodzi, tak mi się wydaje, mamy, moi drodzy, okrągłe baseny, więc to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Bardzo o tym wszyscy marzyliśmy, żeby były. No i do tego dochodzą nam w naszym dodatku takie typowo basenowe kafelki.
Więc o, to też jest bardzo ładne, takie obrzeże w takich różnych barwach, kolorach, żeby sobie to dopasować. No ja się z tego akurat cieszę, bo ja bardzo to lubię. Jeśli chodzi tutaj o to, to nic nie mamy. No i mamy nowe podłogi, podłogi tak samo. O Jezu, ten Tarzan i Jane to mnie po prostu... Wykańcza mnie, to bardzo mi się to nie podoba. To też mi się bardzo nie podoba. To kojarzy mi się tak bardzo z The Sims 1, słuchajcie, ja jestem pewna, że to The Sims 1 są dokładnie te same i kafelki, w sensie podłogi, dywany, nie wiem co to jest. I może to miała być taka estetyka, może to miało do tej jedynki właśnie nawiązywać mocniej, ale ach, nie podoba mi się to, to mi się podoba za to. To będzie fajnie do wykorzystywania właśnie na zewnątrz do różnych domków, które będziemy sobie robić, to też mi się podoba. No i te marmur tutaj, ja ogólnie nie lubię, strasznie mi się nie podobają te marmury w ogóle współcześnie, co teraz jest bardzo modne. Ludzie wszędzie to mają, w łazienkach, w kuchniach ten marmur taki. On mi się źle kojarzy, bo mi się kojarzy ze sklepem mięsnym. Ja przepraszam, ja wiem, że <laughs> to jest bardzo modne i podejrzewam, że teraz połowa osób mnie zjedzie i będzie co? Ale oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko jakieś tam gusta, gusta są różne, totalnie różne, różne rzeczy nam się podobają i no ja nie jestem tego zwolennikiem, ale wiem, że mnóstwo osób to kocha, uwielbia, jest zakochana w tych wszystkich marmurach we wnętrzach. Ogólnie sam marmur ja lubię, ale właśnie, żeby to było jasne, nie lubię tych kafelek udających marmur z takim nadrukiem marmuru, nieprawdziwy marmur. Ja lubię marmur jako kamień, <laughs> taki prawdziwy, nie? Nie ten taki pseudo, no. Więc tak, ja dziwnym człowiekiem jestem, wiem. No, ale ogólnie to nie jest złe w grze, bo to dosyć nawet wygląda. Nie rozumiem trochę tylko tych pasków. One chyba mają być jakieś takie ozdobne, ale trochę nie wiem, jak miałabym je zastosować, tak szczerze mówiąc. Są takie ociężałe, nie wiem, takie średnie dla mnie. Nope, nope. Ja dzisiaj jestem bardzo krytyczna do tego dodatku, coś widzę. Nie polubię się z nim chyba. Bo łóżka, no tutaj też mam problem, bo wszystko jest takie ociężałe. Takie ciosane taką siekierą, nie jest takie delikatne w ogóle. To i to łóżko są brzydkie, no nie, no nie. Takie plastikowe, takie płaskie strasznie. Czemu to nie jest wgłębione? No nie wiem, nie. To mi się podoba na pewno. To jest ładnie zrobione. To nie jest takie grube, ciężkie i w ogóle. No oczywiście te łóżka pewnie będę wykorzystywać, bo one mi się kojarzą z domkiem lalek Barbie, o. To jest bardzo fajne też. Tutaj mamy kolejny fotel, który wydaje mi się, że jest bardzo modny. To też jest totalnie nie mój świat. Też nie lubię tych foteli takich udających takie muszle, takie... Na pewno kojarzycie. To jest też chyba w Art Deco. Po prostu nie lubię takiego glamour. W ogóle strasznie nie lubię <laughs> glamour. A to mi się bardzo kojarzy z takim glamour i to jest też bardzo takie ciężkie. To nie jest smukłe, delikatne. Na modach widziałam przepiękne takie fotele. No ten nie. Jedynie to krzesło i ten fotel mi się na razie podobają. Ten też jest taki ociężały, taki...
Kurczę, powtarzam się, wiem, że się powtarzam, ale może wiecie, o co chodzi. To bardziej mi się kojarzy z meblami z The Sims 1 niż z tym, do czego aktualnie jesteśmy przyzwyczajeni od EA, no. Takim... Rozumiem to w 2014 roku do Simsów, ale teraz? Teraz nie. O, to jest coś ładnego. To jest bardzo takie już takie smukłe, delikatne, takie detaliczne bardziej. No i to krzesło, tu mam takie love-hate relationship, bo z jednej strony jest takie spoko, a z drugiej też trochę cierpi na tę przypadłość takiego plastiku. W ogóle to mi się kojarzy z beczką pomalowaną na zielono. Nie wygląda mi to wygodnie. To mi wygląda wygodnie, ten fotel. Ten mi nie wygląda wygodnie, ten też mi nie wygląda wygodnie. Może wiecie, o co mi chodzi. Ciężko mi to jest nazwać. O, to też jest takie brzydkie, grubo ciosane coś w dziwnych kolorach, czego na pewno nie wykorzystam. Ten stołek barowy, no taki klasyk. To jest spoko ławka. O, i to jest coś ładnego. To jest coś takiego detalicznego, z klimatem, ale nie jest takie grubo ciosane. Bo ja wam pokażę różnicę. To jest właśnie takie delikatne, a w podstawie, dokładnie w podstawie, w wygodzie, to jest tutaj, tak, tu, mamy to. I to jest właśnie takie ciężkie w ogóle, jak te meble takie, takie źle wycięte, kwadratowo wycięte, takie niedopracowane, płaskie, dziwne, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, takie... O, a to jest takie smukłe, delikatne, takie ulotne, takie detaliczne, takie tutaj jakaś dziurka, tam dziurka, tutaj takie, widzicie? Delikatnie wycięte. Nie jest może najwyższej jakości, ale porównując te dwie rzeczy, no to to jest takie grube, ciężkie, a to jest takie już ładniejsze, troszkę bardziej zadbane tutaj te kształty, bo można zrobić to okrągłe, to nie musi być takie kwadratowe. No słuchajcie, to nie jest 2008 rok, żeby robić takie kwadratowe rzeczy. No to jest właśnie takie grube. To dosłownie te łóżka, jak je położymy, to one idealnie się komponują z tymi łóżkami z podstawy. Widzicie to? Nie ustępują im. Wszystkie są takie niedetaliczne, takie ciężkie. A przypomnijcie sobie z życia eko, z wiejskiej sielanki łóżko, z... Czekajcie sobie, rozwinę. O licealne lata. Przypomnijcie sobie łóżka z licealnych lat, te podwójne. Ranczerskie łóżko też jest ładne. W Razem Raźniej jest bardzo ładne łóżko. W uniwersytecie niekoniecznie, ale od życia eko się zaczął. Śnieżnej Eskapadzie jest bardzo ładne łóżko, a to wszystko wygląda, jakby to był opadek z 2014 roku. No przepraszam, totalnie nie. Ja jakoś tak... To zakochaj się w większości mi nie podchodzi niestety. Dobra, lecimy dalej. Mamy znowu te fotele, no to też dla mnie nie, ale to jest bardzo ładne. To już jest tak delikatniej wykonane.
I to jest coś, co mi się podoba. No, to mi się podoba. Wygląda całkiem okej i to jest takie do przejścia, nie? Tu jest kolejna ławka, która też jest taka ciężka, ale akurat do niej to pasuje. To jest spoko. Tutaj mamy takie do łóżka, taką pufkę, ona zwykła, o. Stolik, który nie podoba mi się. W darmowej aktualizacji dostaliśmy coś takiego dużo, dużo, dużo ładniejszego. I to w darmowej aktualizacji, no. Gdzie jesteś? O. No jakbym miała między tymi dwoma wybrać, to ten bym wzięła, bo ten jest taki gruby, ciężki, nie wiem, a ten jest smukły, delikatny, przyjemny. Że cały czas wszystko jest takie ociężałe. To jest bardzo ładna półka, w fajnych wersjach kolorystycznych. Takich, można to dopasować w różnych miejscach, będzie super wyglądać. To jest stolik, no ten taki marmurowy, to totalnie nie jest mój vibe, ale to jest teraz super modne, więc myślę, że dla wielu osób właśnie, bo ten glamour jest taki teraz często właśnie, te wszystkie marmury połączone z... O Jezu, takie teraz najbardziej charakterystyczne i typowe wnętrze to są lamele, ten biały marmur i połączone z ciemnym drewnem i do tego, słuchajcie, te takie lampy czarne z tymi kloszami takimi drucikowymi, takie jak industrialne, nie? I to praktycznie jest wszędzie. No ale lamele głównie też, wszędzie lamele, w przedpokoju lamele, w łazience w lamele, w salonie lamele, nie? Za telewizorem. I znów, żeby nie było, to różne są gusta i w ogóle każdy co chce, to ma, nie? Tylko to jest bardzo takie standardowe i okej, nie? I teraz jest taka moda i dobrze, że takie coś robią. Ale chciałam wam tylko zaznaczyć, o co mi chodzi z tym vibe'em. No i to jest taki vibe takich tych mieszkań. Lameli wprawdzie tutaj nie mamy, ale lamele dostaliśmy w wcześniejszych dodatkach. No teraz jest taki vibe, teraz tak wszyscy robią, to tak samo jak kiedyś były białe kuchnie z drewnianym blatem. Tak teraz to, co opisałam wam i właśnie te marmury wszędzie. No i elementy złote i do tego te fotele muszelki jak to. I bardzo teraz dużo jest tych foteli, tylko takich jak one są tutaj kółkiem i są takie związywane linką. Też na pewno kojarzycie, wszędzie to jest teraz. No ale to tak jest, jest coś modne, jest wszędzie, jest u każdego. To też nie znaczy, że źle, bo ja tak gadam sobie, oceniam i w ogóle i czasami mam wrażenie, że może komuś sprawię tym przykrość. Ale wiecie, no to nie jest tak, że robienie sobie wnętrza pod to, co mają inni, co jest modne, jest złe. Nie jest złe. To lepiej zrobić tak, niż na przykład kombinować i przekombinować i zrobić coś, co nam się nie podoba. Skoro się to komuś podoba, to niech ma. No ale to są takie typowe teraz modne rzeczy i ja trochę żałuję, że oni totalnie już w to nie poszli. Zaczęli dodawać do tego takie meble i to jest kolejna rzecz, która mi się tak bardzo kojarzy z The Sims. O Jezu, z podstawą. No kurde, tylko w takiej nawet gorszej wersji bym powiedziała.
O, spójrzcie. Nie, nie to, to. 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 No przecież to jest dosłownie to samo. Właściwie to jest to samo. To jest ten sam blat? No prawie ten sam blat. Ten i ten. No na co? Po co? Dlaczego kolejny znów taki sam? No straszne są te meble. To są meble jak z The Sims 4 z podstawy. Z 2014 roku, przypominam, 10 lat temu. Nie wiem, co tu się zadziało. I oczywiście mamy to połączone z takimi trochę lepszymi jak to, ale to też nie jest jakiś wybitne, ale jest lepsze. Nie? I do tego to taki vibe starego The Sims. To są okej, te bary akurat, barów nigdy dość, ale to też jest takie sztuczne, plastikowe. Jezu, przypomnijcie sobie z Wilkołaków bar. I co się stało? Dlaczego takie... Och, o nie, no... No ale mamy te deszczownice, czy jakkolwiek to się zwało. To jest deszczownica, nie deszczownica, prysznic wewnętrzny, no to to się przyda. Gitara kolejna, nie wiem po co właściwie. W podstawach je już mamy, zestaw gier imprezowych, kufer do przebieranek, pikników i do spędzania sobie czasu. Ten koc to chyba przed kominek jest. Tutaj te typowo takie piknikowe. O, ten jest całkiem fajny. I to też nie wiem, dlaczego to dodali. Po co nam dodali te do ćwiczenia? Już mamy ich mnóstwo. W dodatkach kilku doszło. Po co? Dlaczego? Nie wiem. Bar. Kurde. Jeju, jest znowu taki gruby, ciężki jak z The Sims 1. Cały czas mam wrażenie, że mówię. Chodzi mi o The Sims 4 podstawę. Taki piękny, elegancki, drewniany bar jest bodajże w uniwersytecie i jest 10 razy ładniejszy niż to. Bar na jeden kafelek. Nie jest zły, ale jest taki... No i ten okrągły, nie? No to ten okrągły to coś nowego, ale wszystko jest takie ciężkie, takie... A przecież oni już takie ładne, detaliczne rzeczy robili. Dlaczego? To jest co? Stanowisko do grillowania. I znowu... Takie... Kojarzycie, jak w Batu wyglądają te wszystkie metalowe rzeczy? Akcesoria i... Ach. Nope. No to jest okej. To jest ładniejsze. To przy Batu no nie jest za ładne. Te kwiatki są akurat okej. Ja się cieszę, że doszły, bo akurat ja lubię bardzo takie pierdoły, które można sobie, wiecie, w mieszkaniu poustawiać, więc te są spoko. W ogóle ta roślina też jest okej, ale teraz przejdziemy do czegoś, czym się zakochałam, a propos tego rozszerzenia, czyli te drzewka. To drzewko, to drzewko, to drzewko i to drzewko. No to są najpiękniejsze drzewka w ogóle, jakie wyszły. Szkoda, że reszta obiektów im nie dorównuje, bo to jest topka.
Mamy też jakieś plakaty na ścianę i to wam pokażę, tylko sobie usunę trochę tutaj okien, żebyśmy mieli miejsce, bo to jest też bardzo fajna rzecz akurat, te detale, które doszły na ściany, bo można z tego super pokoje sobie zrobić. I no ładnie to wszystko sobie uzupełnić. No tutaj wiadomo, jak jakieś robimy sobie restauracje na randki miejsca i w ogóle, to też jest przesuper. To można tak pięknie we wnętrzach łączyć, takie knajpy super zrobić, że no ja akurat się mega z tego cieszę. A tutaj mamy różne plakietki oczywiście z knajpowymi informacjami, które też się mega przydają i graffiti, no po prostu cudowność to jest. To są akurat rzeczy pozytywne moim zdaniem, jeżeli chodzi o ten dodatek, ale kolejna rzecz, w której się zakochałam, teraz będziemy do tego przechodzić? Nie, czekajcie, to jest od sportu, tu są jakieś te serca, jakieś takie, wiecie, ozdoby na ścianę, też spoko, ale o, to też jest mega fajne. Tego nie widziałam, jak budowałam. Plakaty. To jest jeden plakat, tu macie jeden plakat. O, neon też jest spoko. Neon do sypialni, taki sobie umieścić, też mega i ten <laughs> symbol Barabara. Ale ja wam chciałam, to wam chciałam pokazać. O Jezu, tak, te obrazy. To jest coś, co mnie mega, mega, mega uszczęśliwiło, bo są piękne. Mogli więcej tego zrobić, zamiast jakichś dziwnych do ćwiczenia rzeczy. No co komu i po co to jak już było w podstawie. No jakoś się nie zmienią wizualnie, ale te obrazy są cudowne. W sensie ten mi się z Przeminęło z wiatrem kojarzy mocno. Bo on wygląda jak Clark Gable. Ale w Przeminęło z wiatrem Scarlett O'Hara nie miała takiej rozłożystej czerwonej sukienki. O, to jest mega. Ja wiem, że się będziecie pewnie niektórzy z tego śmiać, ale to jest przesuper. W połączeniu z... O, to też jest mega. Z tym. Ten też jest bardzo ładny obraz. Tu są super też. Bardzo ładnie to we wnętrzu można zrobić. Tu macie bardziej takie... Właśnie. O Jezu, ten jest przepiękny. No cudowność, cudowność. Już wiem, gdzie bym go dała. I ten tutaj z tym LEDem też jest super. O Jezus, te dwa razem i jeszcze połączyć to z tym. No kurde. No 10 na 10. Jestem zakochana w tych obrazach. Przegenialne są. O, z tym super wygląda. No świetne. No i to jest coś, co mega mi się spodobało i to też mi się mega spodobało. Takie małe zdjęcia i do tego, słuchajcie, to jest fajne do kuchni, do łazienki, żeby sobie ją ozdobić, no żeby mieć tam dodatkowe jakieś tam, że powiedzmy kafelki, coś takiego na CC się często pojawiało, więc dobrze, że i tu mamy. Szkoda, że tylko w kilku wersjach kolorystycznych. Te lustro też jest mega.
To też jest bardzo ładne, tylko takie art deco. O, to jest coś, co mnie mega uszczęśliwiło, ponieważ brakowało mi takiego dużego lustra. Ja lubię duże lustra, często wykorzystuję. Zasłony są tragiczne, od razu wam mówię, w moim odczuciu nope, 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 nie wykorzystuję takich rzeczy, nie jest to mój świat. Te tym bardziej nie jest mój świat, takie kinowe, jakieś dziwne. Tu mamy kolejną wersję tych zasłon, tutaj są jakiś zestaw kosmetyków gładki i wymuskany, więc fajnie, że mamy jakieś dodatkowe detale. Tutaj, żeby sobie w ogrodzie oczywiście rozwiesić coś takiego, dla mnie spoko. Ścianka działowa. Tutaj mamy kolejną taką zasłonę. I powiem wam, że jest chyba jakiś problem, bo nie zawsze się wszystkie obiekty pokazują. Tutaj w tej wersji wczesnej, z tego co wiem. No kolejny wentylator, to jest spoko. Nie mam Move Objecta, ale to możecie sobie położyć na suficie i zrobić takie drewniane belki. I to też jest mega fajna ta roślina. A może Move Objecta wpiszę i wam to pokażę. O. Jest bardzo super ta roślina i to właśnie możecie sobie tak ułożyć i stworzyć sobie taką na suficie deskę, belkę ozdobną. Na pewno kojarzycie. Jakieś pluszaki, zabawki, nie wiem po co, podgrzewacz jedzenia uroczysty, to tylko otoczenie robi. Jakieś doniczki gliniane, tutaj stojak ze sprzętem do ćwiczeń. Nie rozumiem w ogóle, po co są te zabawki. W sensie to są jakieś niby rzeźby, ale to nie jest coś, co ja bym sobie położyła w domu. Znaczy wiem, o jaką estetykę tutaj chodzi, ale jakoś one są bardzo takie, nie wiem, niezbyt detaliczne. No to jest fajny, ten dywanik, ten dywan też jest bardzo fajny, ten na pewno mi się przyda do różnych wnętrz, bo brakowało mi czegoś takiego właśnie, o właśnie o takiej fakturze. Numer domu wreszcie, możemy sobie ponumerować nasze domy, mamy tam różne wersje tego, jakieś tabliczki informacyjne, mniej ozdobne, bardziej ozdobne, więc cieszę się, bo numery domu się przydadzą, pojedynczy jakiś tam wentylator. Ta roślinka też jest mega fajna, bo można sobie ją dosyć ładnie powiększyć. Żałuję, że jest taka mała, mogliby ją zrobić właśnie odwrotnie, w sensie dużą, żeby ją zmniejszać, bo wtedy zawsze w tę stronę jest łatwiej. A tutaj mamy taką kunsztowną kamienną ozdobę. O, to też jest mega ładne, też mi się podobało. Cysterna mini to jest jakaś chyba ozdobna. Do tego mamy jeszcze miejsce na barabara, czyli taki schowek. Świece zawsze spoko też we wnętrzu. Kolejne lampki, no wiadomo, lampki jak lampki, nie? Na randkę tam na stół super. Akurat w takim rozszerzeniu świece powinny być, to jest bardzo fajna lampa. Tylko jeszcze nie za bardzo wiem, jak ją we wnętrzu zgrać, bo ona jest bardzo taka, nie wiem, kojarzy mi się z nowoczesnością, a te DLC, o, tak różnie. Tutaj mamy takie gwiazdki na sufit.
Nie zobaczycie ich teraz. O, teraz może je zobaczycie. Widzicie? Takie możecie sobie ustawić na sufit. To są lampy, które mega mi się podobają. Halo lampy, proszę się nie wyłączać, chcę widzom pokazać. Musicie się tutaj w pełnej krasie pokazać. O! No co jest z tymi lampami? Co wy wyprawiacie lampy? Chcę widzom was pokazać. No, myślę, że są też bardzo ładne w różnych wersjach kolorystycznych, ale ja totalnie jestem team ta lampa, ta jest piękna. Te są takie o. Kinkiet. Ten kinkiet jest dobry do obrazów, ponieważ on je tak jakby od spodu oświetla. To też jest spoko. Jeszcze nie wiem, jak to zastosować, bo to jest mocno takie intensywne, ale gdzieś kiedyś może znajdę na to sposób. No i te gwiazdki też są super. Można sobie położyć na ścianie i dodatkowo tam ozdobić, nie? To też wygląda naprawdę spoko. Kolejna z takich ozdób.